Tomasz Rogaczewski.
Piotr Wrana.
Ryby mają głos. Podcast o wędkarzach dla wędkarzy. Cóż dobrego, Piotrze, będziemy robić?
Rozmawiać. Rozmawiać, przekazywać wiedzę, słuchać też naszych przyjaciół po kiju. Generalnie wydaje mi się, że wędkarstwo w obecnych czasach nie tylko powinno być obrazowane, ale też powinno być słyszane. Natomiast to, co ma nas wyróżnić. Na pewno, na pewno podcast jest trochę inną formą przekazywania wiedzy niż pokazywanie na YouTubie. I jest to też bliższy kontakt taki, wydaje mi się, z wędkarzem. Jakby nie było, jest tak, że oglądając filmy na YouTubie, czy oglądając różnego rodzaju grupy facebookowe, musimy patrzeć na obraz, wychwytywać pewne elementy. Natomiast tutaj możemy po prostu najzwyczajniej w świecie o tym pogaworzyć, porozmawiać.
Gdzie, wiesz, no to jest taka forma przekazu i forma komunikacji, gdzie tak naprawdę jedyne, co ci potrzebne, to jest na przykład telefon i słuchawki. Nie musisz na nic patrzeć, czyli możesz się skoncentrować, nie wiem, na jeździe sam, w samochodzie, czy siedząc na rybach koncentrujesz się na szczytówce, na spławiku i możesz nadal słuchać tego, co będziemy wam opowiadać. E, no ale dobrze, Piotrek. Wiemy już, że chcemy robić podcast. To jest taka intymna forma komunikacji z wami. Ale powiedz mi, kim jesteś? No bo musimy się chyba przedstawić. Kim jesteś, Piotrze?
Kim jestem? <laughs> Jestem zwykłym szarym człowieczkiem, który od lat wczesnych dzieciństwa swojego wziął kijek nad wodę, pojechawszy z ojcem. No i tak się moja przygoda zaczęła. Zacząłem łowić, zacząłem coraz częściej z ojcem przesiadywać na, nad wodą. Jeździliśmy na rzeki, na zbiorniki zaporowe, na, na mniejsze akweny. No i tak po prostu wciągło. E, widok zanurzającego się spławika, tudzież bombki idącej w górę do samego blanku, powodował tą ekscytację, która trwa do dzisiaj, czyli już przeszło trzydzieści lat. I tą swoją pasją też zarażam swoich znajomych, swoich ludzi z grupy, ale to o grupie kiedy indziej. W każdym bądź razie jestem człowiekiem pasjonatem, który chce coś w tym wędkarstwie wnosić, a także i czerpać.
No cóż, no to chyba dość podobnie jak ja, dlatego że ja też faktycznie nie pamiętam konkretnie, ile miałem lat, kiedy zaczynałem wędkować. Prawdopodobnie to było pięć sześć lat, kiedy po raz pierwszy tata zabrał mnie na załapanie za pomocą spinningu na spławik okoni.
<laughs> To dosyć fajne połączenie.
E, tak, jeszcze pamiętam, że to były, było już dość późno yy, i czy my żeśmy nie zabrali wtedy sobą robaków, czy robaki były potrzebne, ale generalnie zaczęło się od tego, że jeszcze żeśmy kopali po drodze patykiem jakieś robaki i te okonie się łapały, no i to chyba wtedy tak wciągnęło, że no za każdym razem jak się człowiek wybiera nad wodę, to hol ryby daje tyle adrenaliny, że jesteśmy w stanie czekać na to godzinami, tak?
Dokładnie, dokładnie. Natomiast e, nie jest ważne, czy ta ryba jest mniejsza, większa. E, Po prostu widok samego brania, czy to w metodzie, e, czy w karpiowaniu, czy w spławikowaniu, e, czy w spinningu, e, ruszenie tej szczytówki e, dosyć energicznie powoduje tą adrenalinę, ten skok tego ciśnienia.
Wzrost adrenaliny, tak, zdecydowanie.
To jest właśnie to, to jest właśnie to, co, co kochamy, co lubimy, czemu, czemu się oddajemy. E, No i poświęcamy też swój wolny czas. Każdy ma swoje jakieś tam hobby, no myśmy wybrali takie i e, mimo że niektórzy mówią, kurczę, no ludzie, przecież wędkarstwo to nie jest hobby, to nie jest sport. No, my uważamy inaczej.
To wiesz, nie jest sport. Krótka anegdota. Dwa tygodnie temu, będąc na zawodach na łowisku Ustroń, musiałem się z całym sprzętem przetransportować na drugą stronę jeziora. Powiem ci szczerze, że przetransportowanie tych kilkudziesięciu kilogramów na odcinku tam czterystu metrów spowodowało, że no musiałem robić przerwy, bo zadyszka nie pozwalała dalej iść.
<laughs>
E, że faktycznie no, nie można mówić, że to nie jest sport. No dobrze, um, ale powiedz mi, bo mówiliśmy o tym, że, że, że kochamy ten moment emocji, adrenaliny w momencie, kiedy ryba bierze. No ale przecież wielokrotnie zwraca się z ryb bez ryby. I co wtedy?
Oczywiście.
Wyjazd stracony?
Oczywiście, że nie. E, Moim zdaniem w ogóle każdy czas poświęcony nad, e, nad wodą, e, przebywanie na łonie natury e, i sama ta przyjemność obcowania z tą wędką, z tą ciszą, e, z pięknem e, krajobrazu jest, jest czymś fajnym. A jeżeli do tego e, jeszcze udaje nam się coś złowić, no to to jest e, podwójna satysfakcja. Natomiast e, dla mnie osobiście, jak dla człowieka, który już e, za chwilę będzie miał czterdziestkę na karku, e, zabieranie ze sobą rodziny, dzieci i, i pokazywanie im tego wszystkiego, e, uczenie ich, e, daje niesamowitą frajdę. Czasami e, synowie chcą jeździć, czasami nie, no ale w głównej mierze e, przedstawiam im to, co robię w wolnych chwilach, oprócz oczywiście e, zajmowania się rzeczami rodzinnymi.
No tak, faktycznie wędkarstwo ma to do siebie, że to jest taka odskocznia od codzienności, czyli tą rzeczą, którą, na którą się czeka w ciągu tygodnia, żeby zrobić coś dla siebie, to jest ten moment, kiedy wiesz, że zbliża się weekend, wiesz, że zbierze, zbliża się dzień wolny i w tym momencie tak, to jest ten moment, w którym wiesz, że za chwilę e, nic poza, nie wiem, tą przyrodą, wędką i rybą nie ma nic poza tym. No wiadomo, to co powiedziałeś, oczywiście wielką przyjemnością jest też zabrać rodzinę, która też, jeżeli ma z tego frajdę, to jest podwójna przyjemność. No dobrze, Piotrze, pogadaliśmy chwilę o sobie, ale chciałbym, żebyśmy też chwilę skupili się na tym, żeby opowiedzieć naszym słuchaczom, i teraz to jest ważne, bo żeby mówić słuchaczom, o czym będziemy, co będziemy robić. Dla mnie taką ważnym elementem, który w całości tego, tego projektu jest, to żeby były to tematy nasze, czyli żebyśmy mogli sobie sami kreować tą rzeczywistość i opowiadać o tym, co chcemy, ale z drugiej strony chcielibyśmy, chciałbym, żebyśmy bardzo słuchali naszych słuchaczy, czyli ten community, które stworzymy, chciałbym, żeby było bardzo aktywne, dzięki czemu e, mam nadzieję, że będziemy opowiadać o tym, co jest interesujące dla tych, kto nas słucha, ale po drugie będziemy mogli poszerzać swoją bazę wiedzy, ale także tematów, które będziemy mogli prowadzić na tym kanale.
Oczywiście, ja też myślę, że niejednokrotnie pojawią się, pojawią się też tematy, które będą dosyć mocno kontrowersyjne. Bo jakby nie było, w wędkarstwie <laughs> jest kilka takich e, niuansów, które wywołują mocniejsze bicie się serca, tu gdzieś mocniejsze bicie serca, tu gdzieś e, podwyższone ciśnienie. Ale mam nadzieję, że e, taka rozmowa nasza e, wzajemna, tu gdzieś słuchanie Was, e, przyczyni się do tego, że zaczniemy to też odbierać trochę na wesoło, trochę z żartem, ale jakby nie było, to w zupełności też profesjonalnie.
Jak najbardziej. Zdecydowanie. To jest też z tych ważnych punktów, dla kogo, do kogo kierujemy ten podcast. Moim takim drobnym marzeniem, prócz oczywiście tego, że tworzymy dla was, dla wędkarzy, którzy no, skupiacie się wokół tego tematu, jest, żeby zarazić za pomocą podcastów też czasami ludzi, którzy są wokół nas. To znaczy tych, których wspomniałeś, Piotrze, że pytają się, a co widzisz w wędkarstwie? Dlaczego ty w ogóle na te ryby chodzisz i wędkarstwo jest nudne? A może słuchając nas dojdą do wniosku, że jednak to nie jest taka grupka ludzi, którzy chodzą w gumofilcach z kijami wzdłuż brzegu i, i zaśmiecają im teren.
Tylko że jest to coś więcej. No nie wiem, emocje z, związane ze sportem, zawodami, z wielodniowymi zasiadkami, z krótkimi wypadami. I może uda nam się tak to opowiadać, żeby przyciągnąć takich, takie osoby, które są spoza naszego światka. Było mi miło. To oczywiście jest taki, takie małe marzenie obok. Myślę, że jednym z takich ważnych elementów będzie w naszym podcaście zapraszanie gości. Wyobrażam sobie, że jednak nasz kanał to będzie takie miejsce, gdzie będziemy mogli również prowadzić jakieś wywiady z ludźmi, którzy mają dużo do powiedzenia, a jak wiemy, wędkarze są gawędziarzami, więc tematów i osób, które będą nam o tym opowiadać, nie powinno nam ee, zabraknąć. I liczę bardzo na to, że ty jako osoba, która działa i w teamie firmowym jednego z producentów, i osoba, która aktywnie administruje Feeder Team Południe grupą na Facebooku, i osoba, która bardzo dużo czasu spędza nad wodą, będziesz mogła, będziesz mógł również na przykład poprowadzić jakieś fajne relacje z różnych miejsc, które odwiedzasz, z wydarzeń oraz zawodów.
Oczywiście, no, taki jest też cel ćwiczenia, żeby nie było tak, że tylko my będziemy mówić, bo to też po jakimś czasie by było monotonne. Dlatego jak najbardziej, Tomku, będziemy starać się wdrażać też osoby z branży, czy to z ludzi związanych z formą spinningową, czy z metodową, czy z karpiową, z muchową. Myślę, że każdy w tych naszych podcastach znajdzie tematy nie tylko stricto związane dla siebie, ale też może coś wyciągnie z innych dziedzin wędkarstwa, które być może też spowodują to, że następnym razem, jak pojedzie nad wodę, weźmie sobie na przykład zamiast spinningu muchówkę albo spławik. <laughs>
No jest to rzecz, którą z ochotą bym spróbował, ale wiesz, jak to jest z naszym hobby. Ciągle za mało sprzętu. <laughs>
Tak.
Dobrze, a tak powiedz mi, nie myślałeś o tym, żeby zrobić jednak jakiś kanał YouTube, zamiast tak gadać do mikrofonu?
Znaczy, wydaje mi się, że już YouTube jest trochę przesadzony ilością filmów, ilością YouTuberów. Tym bardziej, że tak naprawdę takich dobrych YouTuberów, którzy robią to od początku do końca, od A do Z, naprawdę ciekawie, jest garstka, bo przeglądając od lat już YouTube, oglądałem filmy o różnych dziedzinach wędkarstwa i tak naprawdę jeżeli człowieka nie zainteresuje w pierwszych dwóch minutach oglądania film, no to później już nie, nie chce się do niego wracać. Natomiast, tak jak mówię, jest kilka naprawdę fajnych ludzi, którzy to fenomenalnie prowadzą, bardzo ciekawie, więc wydaje mi się, że YouTube, tak jak mówię, jest przepełniony.
Ci, co tworzą sobie różnego rodzaju te filmiki na YouTubie, raz lepiej, raz gorzej, są okej, ale ta luka w wędkarstwie, jeżeli chodzi o obraz i o dźwięk, jest zapełniona. Więc podcast jest czymś zupełnie nowym, zupełnie innym i być może będzie się to ludziom podobać. A ty jak myślisz?
Wiesz, przede wszystkim co mnie skusiło do tego, żeby pomyśleć o podcaście, to jest to, że ja bardzo czasu, dużo czasu spędzam w samochodzie, dużo czasu spędzam przed komputerem i jakby bardzo ciężko było mi się tak zorganizować, żeby móc oglądać to, co chcę. Tak naprawdę dużo merytoryki, którą można osiągnąć, trzeba by było oglądać. No i wtedy trzeba odpalić telefon, prowadząc samochód, w pracy, będąc trzeba w tle spuścić kanał wędkarski, siedzieć na słuchawkach, no ale jakby nie wszystko jest zawarte w tych filmach, dlatego że część jest pokazywana. Wiem, że rzucamy się trochę na głęboką wodę, próbując opowiadać o tym, jak się wędkuje za pomocą tylko głosu, bez obrazków, ale myślę, że można spróbować choćby po to, żeby stworzyć alternatywę dla osób, które mają, tak jak ja, problem z zaglądaniem na YouTube'a i oglądaniem czegoś na, na bieżąco. Z drugiej strony, tak sobie, Piotrze, myślę, że no, nie, nie ma co ukrywać, no, były jakieś podejścia do zrobienia jakichś filmów na YouTube'a po to, żeby yy, stworzyć coś własnego i niestety dla mnie jest to bardzo czasochłonne, bo oprócz odpowiedniego nagrania wideo, potem jest montaż, potem jest obróbka dźwięku. Jakby największy problem, który ja miałem nad wodą, to znaleźć czas tak, żeby czuć się komfortowo i się nie dało, bo albo ryby, albo nagranie. I podziwiam tych świetnych youtuberów, którzy potrafią i nagrywać, <laughs> i wędkować, i czerpać z tego przyjemność.
No właśnie.
Ja nie, nie potrafiłem się aż tak mocno dobrze z, z tym wszystkim odnaleźć. Natomiast z drugiej strony sobie tak myślę, że nagrywanie podcastów je, może być dla nas po prostu dużo prostsze. Czyli łatwiej będzie nam się nawet zeskype'ować i dobrze nagrać dźwięk, opowiedzieć o czymś i wydawać dużo częściej. Z czym to się wiąże? Dla mnie, dla takiej osoby, która śledzi na bieżąco YouTube, dużym problemem jest to, że wszyscy w sezonie nagrywają materiał, a potem jest wysyp filmów na jesieni. I tak naprawdę w sezonie letnim nic się nie dzieje. I chyba to była największa motywacja, żeby próbować nagrywać z tobą na bieżąco materiały i spróbować utrzymać jakieś tempo wydawnicze po to, żeby dostarczać na bieżąco mm, tych wiadomości, newsów, technikaliów.
No i ostatnia rzecz, która mi się wydaje, dlaczego to robimy, bo jest to coś nowego.
<laughs> No dokładnie, dokładnie. To jest coś, czego e, u nas nie ma, przynajmniej ja się z tym jeszcze nigdy nie, nigdzie nie spotkałem. Owszem, podcasty są o różnej tematyce, natomiast y, jeżeli chodzi o, o wędkarskie podcasty, no u nas w kraju ich nie ma.
No nie ma, no ja słuchałem paru zagranicznych podcastów i tutaj jest trochę jak z naszym polskim YouTube'em, czyli jest bardzo dobrze i jest bardzo źle. No tyle, że dużo łatwiej się wyszukuje, bo jest ich dużo mniej. Czyli ja znalazłem około chyba dwudziestu pięciu do trzydziestu kanałów generalnie o, o tematyce wędkarskiej. I chyba w sumie tak naprawdę to był pierwszy strzał, który mnie zainspirował, dlatego że słucham dużo innych podcastów i pomyślałem, a może coś o rybach. No i faktycznie udało się znaleźć jakiś kanał, ale w polskiej, w polskiej wersji takiego kanału podcastowego nie znalazłem. Więc jak już wiemy, dlaczego chcemy to robić, może kilka informacji technicznych, jak można nas będzie słuchać. Pierwszym kanałem, na który was będziemy zapraszać, i to trochę będzie brzmiało śmiesznie, ale będzie to YouTube, gdzie, <laughs> gdzie cały, całe nagranie naszego odcinka będzie dostępne w formie właśnie tylko dźwiękowej.
Yeah!
Nie, na, nie zamierzamy na razie nagrywać nas, naszych twarzy. Poza tym będą dostępne na Spotify, Lektonie, Google, Apple Podcaście nasze, nasze nagrania i tam mm, polecamy zaglądać, subskryb- subskrybować i, i odsłuchiwać naszych odcinków. No ale Piotrze, no mówiliśmy, o czym mamy być. Ja bym bardzo chciał już dzisiaj zaprosić na pierwszy, nie preorderowy odcinek, ale pierwszy odcinek. Treść nie będziemy chyba zdradzać. Natomiast bardzo, bardzo nam zależy na tym, żebyście nam dali znać, czy pod filmem na YouTubie, czy na, pod, na poście, czy pod postem na Facebooku, czy naszej grupie. Zostawcie nam informację, o czym byście chcieli nas posłuchać, jakich gości chcielibyście, żebyśmy zaprosili. No i czy uważacie, że ten pomysł jest fajny.
Oczywiście oprócz tego, co my gdzieś tam mamy zaplanowane, e, będziemy się też często, gęsto odnosić do Was e, i słuchać Was, Waszych e, tematów, które będziecie chcieli usłyszeć, dlatego Wasza aktywność jest nam e, niezbędna. E, A mam nadzieję też, że będzie Wam się nas fajnie słuchać, tudzież gości, których e, będziemy mieć e, w kilku odcinkach. I zobaczymy, jak to wszystko nam będzie szło. Mamy nadzieję, że, że ta innowacyjność, którą chcemy trochę też wprowadzić w ten wędkarski nasz e, świat e, audio, e, będzie dosyć ciekawy i interesujący.
No cóż, ryby mają głos. Tomasz Rogaczewski.
Piotr Wrana.
Do usłyszenia.
Cześć.